N1mc.pl wystartowała nowa edycja trybu BoxPvP. Na początku totalnie nie dało się na nią dołączyć.
A few moments later.
No to...
Po jakimś pół godziny udało mi się dołączyć na N1.
Jestem na 1.
Bardzo się z tego powodu cieszyłem.
Nie gadaj się na boksa dołączę. Nie gadaj. Nie. Jestem na boksie. Nowym.
Gadaj.
Hełm Barosa.
No.
Gramy na N1. Jezu, jaka tu jest piękna mapka.
Ja spróbuję jeszcze raz wejść, ok? Ja próbuję wejść. Halo? Ja nie wejdę, Kuba. Ja nie umiem wejść. Sorry, ale nie mogę. Dzisiaj nie mogę, Kuba. No, nie umiem wejść.
A to jakim cudem ja jestem? Nowy duży. Jest, jestem jednym z... Ile tu jest w ogóle teraz osób? 1788.
Gada.
9, 8, 7.
Nie koduj.
Czekaj, bo obsydian zaraz kopię. A nie, to jest węgiel!
Potem przez długi czas kopałem różne minerały, tak jak na każdym boksie.
Pieczoną wołowinę próbowałam ulepszyć.
Potem na chillku latałem sobie na elytrze, ponieważ chciałem zdobyć osiągnięcia zlotu. Tak naprawdę wcale to się nie opłacało, ponieważ w przeciwieństwie do poprzedniej edycji boksa naprawdę dużo trzeba było przelatać. A na koniec opening skrzynek. Miałem dwa klucze AFK i jeden klucz epicki z nagrody Discord.
Ja też mam animację. Nie no, spodnie suko takie... A z epickiej co macie? Co macie z epickiej?
O nie, po 5 minut.
Dokładam 5 minut. Możesz, Kubuś, ostrzec.
Ja...
Nie będzie więcej.
Okej, otwieram skrzynię AFK. Okej, mam dwa klucze.
No zostaw mnie, bo...
Wyskoczy blokada na ekranie.
Chyba będzie. Klucz. Kluczyk boosterów mam. Mam kluczyk boosterów z AFK.
Łajno! Nie, ucieczka. Już mi się. Nie, goni.
Dwie tusze. Kluczyk boosterów z AFK. Kluczyk boosterów z AFK. Klucz boosterów z AFK. Boosterów, booster tusz.
I ty możesz dołączyć do naszego klanu Nuby na n1mc.pl. Link do Discorda znajdziesz w opisie.